Ok, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Jak wbić Diament. Dzisiaj y, porozmawiamy sobie o tym, kiedy schodzić z linii. Y, omówię to dla każdej linii, y, oprócz dżungli, ponieważ to nie jest linia. Ok, jeśli jesteście toplanerem, to zejście z linii wiąże się z tym, że musicie pamiętać, żeby wasza wieża nie została zniszczona. To jest, to jest dość ważne, ponieważ top lane y, jest koło barona i tutaj wieża daje nam dużo wizji. Um, schodzimy z linii stopa dość często, um, żeby pomóc naszemu junglerowi, czasami może w invadzie. Um, bardzo często na Dragona musimy schodzić, żeby pomóc w walkach naszemu teamowi. Przydaje się wtedy teleport bardzo. Z teleportem możemy także gankować bota. Zawsze musimy mieć jednak tą e, świadomość, że wieża na topie um, pasowałoby, żeby nie padła, tak? Bo to jest jednak kawałek wizji dla nas jakiś większy. Top laner także powinien schodzić już w późniejszych fazach gry, split pushować i pushować właśnie te linie, jeśli gramy właśnie z teleportem oczywiście. Jeśli gramy z Ignite'em, to to będzie dość ryzykowne, ponieważ przeciwny top laner może pójść na drugi, drugi koniec mapy i spushować nam naszą e, drugą przeciwną linię. Um, ważną też rzeczą jest to, żeby nie siedzieć cały czas na swojej linii i farmić, tylko na przykład w mid-game już zejść na mid lane i zacząć z, naszą, z naszym teamem pushować mida, ponieważ to jest środkowa linia, która e, bardzo duże taktyczne znaczenie ma na mapie. Ok, jeśli chodzi o midlanera, to tak naprawdę możecie roamować w każdym momencie gry. E, no może nie na przykład na pierwszym levelu, ale każdy moment gry będzie dobry dla midlanera, ponieważ stoimy na środku mapy, mamy do każdej linii bardzo blisko, w sensie, że top lane na przykład ma dalej do bota niż my do bota. I, może, i powinniśmy pomagać bot lane'owi, top lane'owi. Ogólnie midlaner ma dość dużą kontrolę mapy, szczególnie jak gramy postaciami typu Twisted Fate albo dajmy na to Ziggs. Midlaner powinien zawsze stawiać się na walkach przy Dragonie i w early game, jeśli jest już taka trzecia minuta, coś w ten deseń, to warto popatrzeć na naszego junglera, co robi, bo może być inwajdowany, a często o tym zapominamy i oddajemy przeciwnikom darmowe buffy naszego junglera i przegrywamy praktycznie early game. Trzeba też znać swoją postać, ponieważ gdy pójdziemy na roam postacią, która nie może nic praktycznie zrobić przed na przykład szóstym levelem, to, to nie róbmy tego, wystarczy się dofarmić i będzie spoko. Ok, jesteśmy na bocie, teraz sobie omówimy A D carry. A D carry dość prostą rolę ma tutaj w roamie. Eee, najważniejsze jest to, aby spuszować wieżę na bocie. Potem już możecie sobie zakupić um, budki ulepszone, dwójki.
I możecie stawić się na midzie, puszować go. Możecie też przejść na topa z waszym supportem, co na niższym solo queue raczej nie wypali. E, I zacząć puszować topa w tym momencie. E, to wtedy wam właśnie da kolejną wieżę. To raczej nie wypali na niższym elo, bo ludzie nie są tak zgrani. Wasz top laner nie będzie chciał po prostu zejść z linii. Ok, kolejna uwaga dla A D carry jest taka, że jeśli nam spuszują naszą wieżę, to powinniśmy starać się pomóc przy, przy tym, bo znając życie, ten A D carry przeciwny pójdzie po prostu roamować na mida. Jeśli tego nie zrobi, to ok, no spoko. Możemy po prostu dalej lane'ować, tylko że bez wieży będzie trochę ciężej. E, musimy się przygotować na ganki, tutaj wardy powinny stać. E, jeśli pójdzie na mida, a przeciwny A D carry, to powinniśmy pójść za nim. Nie powinniśmy zostawiać midlanera jeden kontra trzech. To by było drastyczne w skutkach. Um, czyli po prostu A D carry powinien wychodzić w odpowiedzi na push. W, tak samo. Dobra, kolejna i ostatnia rola, e, która powinna roamować, to jest support. I support, e, ostatnio zrobiło się dość popularne roamowanie supporta. E, załóżmy, że wygrywamy linię na bocie. Tu mamy e, wygraną linię i nasz A D carry sobie poradzi spokojnie z, e, z utrzymywaniem linii. Oczywiście nie mówię tutaj o jakimś zabijaniu jeden versus trzy z junglerem, ale e, mówię o tym, że po prostu sobie sam poradzi, może freezować linię. E, wtedy support schodzi i support wtedy może mm, albo z naszym junglerem przechodzić do e, przeciwnej dżungli, co na niższym elo raczej się też nie sprawdzi, e, albo po prostu pójść na mida, e, pomóc naszemu midlanerowi, jeśli sobie źle radzi. Jeśli sobie dobrze, dobrze radzi, to też dobrze, ponieważ możemy pomóc mu zgarnąć killa, jeśli mamy dobre C C-ki. Jeśli gramy na przykład Blitzcrankiem, to wystarczy tylko kogoś zgrabować i e, tak naprawdę tyle. Mm, midlaner, jeśli ma damage, to powinien go wykończyć bardzo łatwo. Um, jeśli support pójdzie na topa nasz, znaczy jeśli jesteśmy supportem i pójdziemy na topa, to powinniśmy się liczyć z tym, żeby nie zostawiać naszego A D carry na dość długi czas, bo to też może być bardzo złe w skutkach. Um, ogólnie z bota A D carry i support powinni właśnie zejść po zniszczeniu wieży, ponieważ tutaj tak naprawdę wasze zadanie zostało wykonane. Botlane polega głównie na tym, żeby się wyfarmić early i spuszować wieżę, potem pójść na inne linie i tam kontynuować wasze dzieło. Ok, to by było na tyle w tym poradniku. Jest on dość krótki, ponieważ nie chciałem przedłużać. Um, zapraszam do subskrypcji i do komentowania. Dajcie mi jakieś propozycje do kolejnych poradników. Także, no to co, trzymajcie się i na razie.